Ojej, chyba mi się przysnęło.
Dzień dobry, jak drzemka?
O, hej Sophie. Miałem piękny sen. Śniła mi się wolność. To było piękne.
Wracajmy do rzeczywistości, czekają Cię dzisiaj dwa treningi.
Dwa treningi. Znowu dwa treningi. Przecież codziennie trenujemy dwa razy. Czy trochę nie przesadzasz?
Analizując Twoje ciało, proponuję na początek trening mobilności barków oraz jogę.
Okej.
Po południu na podwórku ma być około 17 stopni Celsjusza. Polecałabym dzisiaj trening push na zewnątrz.
O, spoko, zaskoczyłaś mnie. A może nagramy vloga? Hmm?
Nie widzę nic przeciwko.
Okej, super, mega.
Teraz jednak masz trochę pracy.
Pracy.
Proponuję przyrządzić yerba mate.
No dobra, spoko. Nawet to mam ochotę. Kozak yerba. Dzięki za pomysł, Sophie.
Zawsze do usług.
Słuchaj, mówiłaś coś wcześniej o treningu push. Mam się dzisiaj na czymś konkretnie skupić, czy taki ogólnorozwojowy? Coś dzisiaj, jakieś plany?
Proponowałabym skupić się na sile barków. Przypominam, że już w tamtym roku na celu było osiągnięcie pompki w staniu na rękach. Na ten moment jest to niemożliwe.
<laughs> Dobra, wiem, trochę to nieco zaniedbałem. Trafna uwaga, bardzo dziękuję.
Zawsze do usług.
Dobra, wiesz co, zjem to i zabieram się do pracy. Czy mogłabyś włączyć mi jakąś ciekawą muzykę? Proszę.
Włączam muzykę.
<laughs> Nie, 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 nie. Wyłącz, wyłącz. Coś innego.
Żartowałam.
No, tak myślałem.
Włączam muzykę.
Tak lepiej. Dzięki bardzo, Sophie.